Witam wszystkich bardzo serdecznie w garażowym graniu, z tej strony Chauncey. Dzisiaj kolejne demko Conquest Dark. Nic zupełnie nie wiem o tej grze. Tak więc będziemy sobie ją poznawać razem. <clears throat> O! O, Ciri jest. <laughs> Reroll. Zaraz są kolesie. Barbarzyńca, złodziej. Barbarzyńca. Można tak sobie bez końca rerolować. Dobra, wybierzemy sobie tego na razie hunterka. Heavy Armor, Shield, bonus do życia. Savage Tactics, Two-Handed Weapon. Zobaczymy sobie łucznikiem. Z wystówką 10 żyć. Okej. Aha, automatycznie strzela. A, to jest taki ten, arenka i tylko boostujemy swojego multishot czy attack speed. I tylko rozwalamy potworki. Nawet lubię takie gierki.
Level up. Ricochet. A on sam wszystko robi. O, tutaj coś leży. <laughs> Nieźle. Zwiększamy szanse. Czy regenerację życia bierzemy? Zwiększamy szanse na podpalonko. O, są tu jakieś graty, można pozbierać. <laughs> Jakie ten? Ale resistance, power ability, damage, movement speed, crit chance. Szkoda mi trochę to, że on tak wolno chodzi. O, ich tak coraz więcej wychodzi. A, te zielone kropeczki takie, co tutaj są, a potem takie duszki, co tutaj lecą do mnie, to jest właśnie te kule z życiem, tak? Z tego, co rozumiem teraz już. Tak jest. Żyćko, burst shot, quick strike, concentrate shot. Random nearby enemy. Lunar damage. Burst shot. Poszliśmy w to podpalanie, to już tego się trzymajmy. O, fajnie. O, tu jaka ekipa idzie. Aha, śmiesznie ich sprzątnął.
No, gierka jakich, że tak powiem, wiele, zwłaszcza na telefon po prostu łazisz i rozwalasz coraz to nowe hordy kmiotków. Pantaloty! Crit chance, health, attack reach i crit chance. Bierzemy to. To teraz sprint, movement speed, multi-shot, attack speed. Attack speed weźmiemy tym razem. <laughs> Te truposze to takie są, że tak powiem, niespecjalne wyzwanie. Chociaż jest ich naprawdę coraz więcej. Trochę irytujące, że samemu się nie... Od ciebie nie zależy, jak szybko strzelasz na przykład. Tylko on strzela jakby automatycznie, a ty tylko łazisz. Do tego sprowadza się twoje uczestnictwo w tej grze i do wyboru umiejętności. Więc jest to takie troszeczkę na dłuższą metę, wydaje mi się, że nużące. O, można w zasadzie stać w jednym miejscu. I on do najbliższego będzie. Chyba że się kogoś zaznaczy. Jak się nikogo nie zaznaczy, to sam będzie. O, boss wyszedł. Ale nie w ogóle do najbliższego. Razy 8 ma życie. Ten pasek życia trzeba mu zjechać razy 8. Grubo. Schodzę do tych, zamiast walić do bossa, ja bym chciał, żeby on do bossa w ogóle cały czas walił. A on wali do tych kmiotków, które podłażą i są akurat bliżej niż on. I nie można się odsunąć, nawet jak się jest łucznikiem na drugi koniec mapy i do niego ładować, tylko trzeba cały czas być blisko niego. Mimo wszystko.
To jaki sens bycia łucznikiem w takim rozrachunku? Tak, tylko pytam czysto teoretycznie, bo takie to wydaje mi się mało sensowne. To nie, to nie. To weźmiemy. O, jakieś mocniejsze kmioty. Już nie truposze. Teraz już jest jakieś ala mumie. No i zdecydowanie szybciej chodzą. Gdybym wiedział, to bym jednak ładował w ten. Ładował w prędkość poruszania się, a nie w prędkość strzelania. Te ostatnie levele. A dash? Jak można tego używać? Aha, spacją. Czyli standardowo. W tego typu grach wszystkie dashe i tego typu rzeczy są spacją. O, jak w ogóle zespawnowali się pod stopami. Właśnie jestem ciekaw, czy te zielone kulki to jest życie, czy to jest exp. Bo może to też być expik, bo na górze jest zielony pasek expa. A te kulki też są takie zieloniutkie, więc może to być ze sobą, że tak powiem, powiązane. Level up. No i teraz nie mam szybkiego poruszania się. To cały czas bierzemy ten attack speed, tak? Pach, pach, pach.
Ja to ogólnie lubię takie gry nawet tego typu, tak? Że się lata tego swojego czopka się rozwija, także za każdym razem jest inny. O, jest movement speed, a każdy ma movement speed. Różnię się tylko ostatnim. Crit chance, all damage 20%. Tu jest all damage, a tu jak już mówiłem, lubię takie gierki, natomiast o, łucznicy się teraz poza planszą pokazali. Natomiast nie wiem, czy tutaj naprawdę chociaż ta umiejętność, ten dash teraz jakby troszeczkę zmieniła koncepcję tego, że się coś robi. Już mam tylko 6 naładowań. Już tylko 4. Słabo. Zamiana na życie. To zrobimy, bo widzę, że tutaj... Ło! Ten jakie ma umiejętności. Skubaniuśki. Patrzcie, jaki trupek teraz chodzi. Aaaa! Zmienia się wygląd mój. Ale zabawne. Zjadło mnie. No to wychodzi. Wychodzi na to, że mnie zjadło, bo dostałem pierwszego hita. I jak się dostanie pierwszego hita, to już potem życie sukcesywnie ci spada. Archive. Aha, czyli teraz mogę sobie upgrade'ować różne rzeczy.
A co konkretnie? Nie, nie mogę sobie upgrade'ować. Czy tu mogę sobie upgrade'ować? Tu mogę sobie upgrade'ować, tak? Tak, tu mogę sobie broń upgrade'ować. Power abilities. <clears throat> Passive abilities mogę sobie upgrade'ować. Runami jakimiś. Rozumiem. Dobra, na początek zobaczymy sobie ten łuk. Co mogę z tym zrobić? A, mogę do levelu pierwszego podnieść za 10. Takich zwykłych szarych. Plus 5% ability damage. Czyli będzie zadawać 12,5. Dobrze liczę? No zobaczmy. Nie. W ogóle inaczej. To czyli jakby dodatkowa. Aha, czyli od umiejętności. Coś jeszcze ciekawego się otworzyło? The Band of Lion, ale to też jakieś napierdzielańsko jest, którego na daną chwilę nie mogę. A co tutaj się stało? A, że jednego bossa rozwaliłem na dwóch. Ale spora ta plansza jest. Mają ambitne plany. Można otworzyć całą jakąś? Nie można. No ale to... Co to? Twitter. Tu są pewnie jakieś przedmioty, które można jeszcze swoją postać jeszcze dodatkowo trzaskać wyżej. Tutaj nie można w żaden sposób tego podciągnąć? Nie. A to? A to też można tylko... I też tylko ability damage. Wszędzie jest ten ability damage. A w ability? <laughs> W ability damage też będzie ability damage. Też będzie ability damage. Wszędzie to samo. No podciągniemy. No tak się prezentuje ta gra. Dupy nie urywa, ale jakaś bardzo odstręczająca też nie jest. Można w nią, myślę, popykać. Jeszcze zależy, ile będzie kosztować, jeżeli jakieś tysiące kasy, chociaż teoretycznie ma ładną grafikę. Teoretycznie. Więc podejrzewam, że pewnie to co najmniej 8 dych będzie kosztować. No to za 8 dych to raczej jej nie kupię, bo mimo wszystko to nie jest mój aż taki zakres zainteresowań. Poza tym no ten brak wpływu nawet na te umiejętności, tak, że nie decydujesz, kiedy używa on tych umiejętności, tylko jest to jakby uzależnione od szansy i przypadku, tak, od rola, że nie decydujesz ty, w kogo on strzela, tylko po prostu chodzi i napierdziela. Na chybił trafił, czyli w tego, kto jest najbliżej. No to są jednak takie, są na pewno fajniejsze tytuły tego typu, ale ten nie jest zły, jeśli ktoś chce, jakby komuś nie przeszkadzają te mankamenty, o których wspomniałem, albo dobrze się czuje w takich grach i chciałby spróbować czegoś nowego właśnie, bo te mankamenty można traktować też jako coś nowego w grze, to jak najbardziej gra ogólnie polecam, jest przyjemna, stawia wyzwanie, tak więc ogólnie na tak, ale bez szału. A na dziś tyle. Witajcie, jeszcze drobne sprostowanie. Zagrałem jeszcze sekundkę, żeby zobaczyć, jak to rzeczywiście wygląda. Zabiłem drugiego bossa, tego co mnie położył ostatnio. No muszę powiedzieć, że jest impreza. Jest impreza, jak się go zabije, to potem już jak mrówków tego wychodzi, nie do ogarnięcia. Natomiast nie strzela sam, tylko strzela w potwora, którego się nacelowało jakby myszką. Tam nad tym potworem podświetla się taka czerwona strzałeczka. Tak więc teoretycznie można naparzać w bossów. I dash jest od początku, tak? Czyli spacją można robić uniki od samego początku, tylko że na początku nie są potrzebne. No ale jednak brak tych decyzji odnośnie tych umiejętności, kiedy ich użyć jest, no ale one w miarę często wskakują, więc jakby kratkę wyżej gra wskoczyła, już nie jestem taki sceptyczny do niej. Poza tym odblokowało mi się tutaj coś takiego jak Altar of Cunning. Tak, można crita boostować tutaj. Tu się coś odblokowało. Nie do końca jeszcze wiem co. Tutaj się odblokowały nowe bronie. No taki łuk mi się odblokował.
No i tym razem to już wszystko na bank. O, wyłączam grę i poczekam, aż będzie pełna wersja. Tak więc dzięki i do usłyszenia. Cześć!